Cześć! W tym odcinku pokażę wam, jak zrobić w pełni automatyczną farmę expa i złota wraz z sortownikiem. Jeśli Ci się spodobał, zostaw suba i łapkę dla zasięgu. Tymczasem zaczynamy! Do budowy farmy będziemy potrzebować dużo bloków, jedenaście staków półpłytek, dwa i pół staka murków, czternaście bloków szkła, cztery bloki żelaza, jedną dynię, półtora staka rusztowań, dwa detektory, jeden dozownik, dwie skrzynie, szesnaście hopperów, dziesięć jakichkolwiek trapdoorów, jedne drzwi, dwie sztuki redstone'u, jeden komparator, jeden repeater, jedną czerwoną pochodnię, jedno wiadro lawy, jedno jajo żółwia i dwadzieścia bryłek złota lub samorodków, jak kto woli. Całą farmę musimy zbudować na biomie netherowych pustkowi, ponieważ to tam respi się najwięcej zombie pigmenów. Samą farmę będziemy musieli zrobić nad bedrockiem. Aby się tam przedostać, będziecie potrzebowali trochę enderpereł. Musicie namierzyć kratkę, nad którą znajduje się właśnie pustka, nacelować na nią enderperłą i w tym samym momencie, kiedy ją rzucicie, musicie po prostu podskoczyć. O. O. No właśnie. Trzeba po prostu to trochę wyćwiczyć. O. Zaczynamy od miejsca, gdzie będziemy sobie awczyć. Zbudujemy je na dwieście piętnastym poziomie, a żeby się tam dostać, musimy zbudować po prostu wieżę z rusztowań. Gdy już skończymy robić naszą wieżę, w odległości dwóch kratek stawiamy blok i na skos od niego kolejny i na nim stawiamy hopery w ten, ojej, w ten sposób, aby utworzył nam taką oto literę T. To samo robimy po drugiej stronie. Te dwa bloki na dole możemy zniszczyć i możemy sobie tutaj to obudować w taki mniej więcej sposób. Tutaj na środku ustawiamy trapdory, a na dwóch bocznych hopperach dwa murki. Jeden blok przy rusztowaniu wymieniamy na szklany, ponieważ na nim nie będą się respić moby. I budujemy sobie kolejną warstwę. I kolejną.
Zostawiając oczywiście miejsce na drzwi. Teraz tutaj po bokach stawiamy dwa bloki szkła i pod spodem dwa trapdory. W tym oto miejscu będziemy sobie awczyć, a tutaj po bokach będą spadać zombie pigmeny. Teraz tutaj stawiamy pół płytki oraz tutaj i jeszcze w rogach. Po tych stronach stawiamy bloki i tutaj murki. Możemy jeszcze zrobić tutaj taki pseudo balkonik, oczywiście ze szkła, i tutaj możemy postawić drzwi. Teraz zajmiemy się systemem sortowania. Jeśli was to nie interesuje, skipnijcie film do tej minuty. No więc tak, stawiamy tutaj blok i do niego podłączamy dwa hoppery. Kurde. Dwa bloki od niego. Stawiamy kolejny i podłączamy hoppery. I teraz tak. Stawiam tutaj trzy bloki. Kurde. I stawiam kolejne dwa hoppery w ten sposób. Bloki już możemy zniszczyć. I teraz stawiamy tutaj dwa bloki. Jeden na skos. Jeden znowu na skos. I jeden znowu na skos. Ma nam wyjść taki mniej więcej kształt. Teraz w tym miejscu stawiamy w ten sposób komparator. Tutaj stawiamy dwa redstone'y, repeater i pochodnie. Teraz w tym środkowym hopperze umieszczamy cztery jakiekolwiek bloki, może być to cokolwiek, byle nie było to lutem z właśnie zombie pigmenów. I tutaj dajemy trochę samorodków lub bryłek, jak kto woli. One nam się będą zbierać tutaj, ale trochę ich też zostanie tutaj. I to jest praktycznie cały system. Teraz wystarczy już tylko oj, postawić tutaj skrzynkę i samorodki będą nam się tutaj zbierać. Teraz zajmiemy się systemem wyrzucania. W tym celu stawiam tutaj dozownik i stawiamy cztery bloki w ten sposób. Na środku tutaj wylewamy lawę, zamykamy to i teraz W ten sposób stawiamy detektory, które utworzą nam taki oto łańcuch, czy stwór zegarek, no, który po prostu powoduje, że dozownik będzie wyrzucał wszystkie itemy tutaj do lawy. Teraz możemy się zająć rurami. W tym celu stawiamy trzydzieści dwa bloki tutaj, tak aby wieża sięgała nam do dwieście pięćdziesiątego poziomu. To samo robimy tutaj, tutaj i tutaj. No dobrze, pierwsza rura już gotowa. Teraz musimy zrobić drugą. Teraz tutaj stawiamy jedną półpłytę i dwa murki tutaj. To tutaj ciągniemy i w tym miejscu możemy postawić już golema. Szybko go tutaj zamykamy murkami i on sobie tu będzie siedział. Teraz tutaj stawiamy dwa trapdory. O kurde, już lagi mam. E, dobra, sorki za tę przerwę, ale miałem problemy z F P S-ami, nagle mi spadły, nie wiem dlaczego. Musiałem to naprawić. Więc tak, o tu już widzę, że mam błąd. To musimy obniżyć o jeden. No, a musi nam wyjść mniej więcej coś takiego. To teraz trzeba zniszczyć. Tutaj trzeba ten tor postawić. Ma to tak wyglądać. Robimy sobie teraz tutaj taki kwadracik, obramówkę z magma bloków, żeby wyglądało to tak. I tutaj od wewnętrznej strony stawiamy murki. Zostawiając oczywiście miejsce przy trapdorach. Pięknie. Teraz tutaj na trapdorach stawiamy dwa bloki redstone'a i tutaj dwa trapdory. Chodzi po prostu o to, oj, że gdybyśmy postawili zwykłe jakieś bloki, to nie mogę tutaj po prostu postawić trapdorów. Tutaj mogę, ale tu już nie. A na bloku redstone'a można. On nam się zamknął prawdopodobnie w ten sposób. I ten tutaj musimy otworzyć, żeby powstał nam tutaj taki, takie oto coś. I to samo po drugiej stronie, oczywiście.
Tędy właśnie będą wpadać nasze zombie pigmeny. Teraz możemy się już zająć platformą. Stawiamy dziewiętnaście bloków, ponieważ ten jest dwudziesty, więc razem tutaj ma być dwadzieścia. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia. We wszystkie cztery strony. Takiej wielkości będzie nasza platforma. I teraz musimy ją całą tutaj zabudować. Najlepiej kwadratową. Gdy już skończymy naszą platformę, jak widać już nam się tutaj respią. Oj. Na trzecim bloku tutaj e. robimy taką tutaj oto obwódkę i tutaj, a, tutaj stawiamy jajko. Ciągniemy tutaj te półpłytki do samego końca naszej platformy. Kolejne półpłytki stawiamy co dwie kratki, tak żeby skończyły nam się w tym miejscu. I to samo po drugiej stronie. Teraz musimy zrobić takie pasy do drugiego końca platformy. Z góry platforma powinna wyglądać dokładnie tak. I teraz jak zmienimy sobie od razu poziom trudności na trudny, to zaraz powinny nam się, o właśnie, pojawiać zombie pigmeny. No i tradycyjnie tu macie timelapsa z działania farmy. No i po godzinie mam już sześćdziesiąty pierwszy level i dość dużo złota, także polecam. Także dzięki za oglądanie, pamiętajcie o subie i łapce dla zasięgu, trzymajcie się i cześć!